Cześć, ja jestem Piotr, a w dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak stworzyć własny szablon, który po otwarciu będzie miał zachowane formatowania, np. kolor czcionki czy też motyw. W ostatniej aktualizacji Microsoft dodał do programu Excel całkowicie nowy motyw, w którym zmieniły się podstawowe kolory. Dla wielu osób jest to uciążliwe, dlatego za chwilę zmienimy podstawową czcionkę na Calibri o rozmiarze 12 oraz stworzymy szablon tak, aby po otwarciu go kolory były takie same jak przed aktualizacją. W pierwszej kolejności zaczniemy od czcionki. Klikamy w kartę Plik. Na samym dole odszukujemy opcję i je klikamy. Pojawi nam się osobne okno, w którym już na pierwszy rzut oka można wybrać i zmienić czcionkę i jej rozmiar. Rozwijamy listę i szukamy interesującą nas czcionkę. W moim przypadku jest to Calibri o rozmiarze 12. Następnie klikamy OK. Otrzymujemy komunikat o tym, że należy ponownie uruchomić program Excel w celu zastosowania zmian. Klikamy OK. Zamykamy program i otwieramy go na nowo. Jak widać w zakładce Narzędzia, nasza czcionka już jest taka, jaką wybraliśmy. Można zmienić ją w każdym momencie, pamiętając o tym, że każdorazowo będzie trzeba od nowa uruchomić plik Excela. Jak już wybraliśmy nas interesującą czcionkę dla każdego skoroszytu, stwórzmy własny szablon, który będzie wyświetlał kolory, takie jak w poprzedniej wersji. Aktualnie klikając w strzałkę obok opcji wypełnienia komórki pojawiają się następujące kolory. Jeśli komuś one odpowiadają, może zostawić tak jak jest. Ja jestem przyzwyczajony do starszej wersji, dlatego utworzę szablon, dzięki któremu każdorazowo po otwarciu nowego skoroszytu będę widział stare kolory. Zaczynam od przejścia do karty Układ strony. W niej, w lewym górnym rogu odszukuję grupy kolory i klikam małą strzałkę w celu rozwinięcia jej. Wybieram drugą opcję od góry, czyli pakiet Office 2013-2022. Teraz, w karcie Plik, wybieram opcję Zapisz jako. Wprowadzam nazwę pliku, u mnie to będzie po prostu szablon oraz z listy rozszerzeń wybieram szablon programu Excel jak na filmie. Następnie wciskam więcej opcji w celu wybrania miejsca zapisu. Jest to ważne, ponieważ szablony Excelowe muszą znajdować się w konkretnej lokalizacji. Znajduje się ona w folderze Dokumenty, a następnie niestandardowe szablony pakietu Office. W tej lokalizacji zapisujemy swój szablon wciskając Zapisz. Zamykamy program i otwieramy go jeszcze raz. Zamiast wybierać pusty skoroszyt, przechodzimy do opcji Nowy, klikamy w Osobiste i w tym miejscu znajduje się nasz szablon, który wystarczy wcisnąć, by go otworzyć. Jak widać, kolory są jak dawniej. Nasz szablon teraz zapisał się w ostatnio używanych. Wystarczy, że ponownie zamkniemy program, otworzymy go na nowo, a nasz szablon będzie widniał tuż obok pustego skoroszytu. Mamy teraz do niego szybki dostęp, a kolory się zachowały.
Jeśli ten materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, by nie przeoczyć kolejnych materiałów. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.